Doświadczenie choroby, cierpienia, niezrozumienia tego, co go spotyka. Jak w tym wytrwać, jak właśnie uwierzyć i doświadczyć łaski?
Znaczy myślę, że choroba czasem może właśnie stać się pewnym błogosławieństwem, szczególnie dla człowieka, który e, gdzieś żyje sobie bez Boga całe życie, nagle się dzieje coś takiego i, i to jest moment, znamy to przysłowie, jak trwoga to do Boga. I myślę, że czasem jest to właśnie błogosławieństwo, że człowiek no, gdzieś w dramacie swojego życia od, zaczyna szukać tego Pana Boga, bo wie, że sobie sam nie da rady. Nie mówię przez to, że Pan Bóg zsyła na niego chorobę, ale mówię przez to, że czasem nawet z dramatu Pan Bóg może wyciągnąć błogosławieństwo. I teraz myślę sobie, że jeśli człowiek zaczyna szukać, to Biblia mówi, szukaj mnie z całego serca, to mnie znajdziesz. I myślę, że Pan Bóg robi to na wiele różnych sposobów. Czasami zaczynają pojawiać się osoby pełne wiary w naszym życiu, może nagle niby przypadkiem zaczynamy słyszeć o jakichś spotkaniach, na których dzieją się podobne rzeczy. No i jest to taka, myślę, wędka, przez którą Pan Bóg przyciąga do siebie ludzi, żeby usłyszeli o Nim, żeby mogli doświadczyć Jego miłości. No i uzdrowienie jest jednym ze sposobów właśnie na to, że, żeby Pan Bóg pokazał mi, tutaj jestem, żyję, jestem naprawdę i troszczę się o Twoje życie.
Nasza rozmowa rozpoczęła się od tego, co powiedziałeś, czyli Jezus jest wszędzie, jest wszędzie obecny. Ty dajesz Jezusa w różnych miejscach, spotykasz tego Jezusa w drugim człowieku.
Mhm.
Powiedz, co to za doświadczenia bycia razem z innymi, bycia i też przekonywania się, że Jezus jest, że Jezus działa, że czyni cuda.
No myślę, że to, co jest bardzo ciekawe, to to, że widzimy świadectwa, które jakby Pan Bóg działa w wielu różnych miejscach. Nie jest tylko tak, że widzimy, że Pan Bóg działa w danym miejscu, że zamykamy się w kościele i no generalnie Ewangelia, tak jak papież Franciszek mówi, ewangel- miejscem chrześcijan tak naprawdę jest ulica, żeby tam iść i głosić i z tej ulicy ściągać ludzi do kościoła, do wspólnoty. Widzieliśmy wiele świadectw uzdrowień też w różnych miejscach, jadąc pociągiem, w centrach handlowych, kiedy modliliśmy się za ludzi. Także to jest najlepszy dowód na to, że, że Bóg działa przez nas. My jesteśmy świątyniami Ducha Świętego od, od chrztu. Mamy w sobie Ducha Świętego i jeśli tylko pozwalamy Mu w nas mieszkać, pozwalamy Mu, żeby działał w nas, no to te rzeczy będą działy się tak naprawdę wszędzie, gdziekolwiek pójdziemy. Jezus też, kiedy chodził po ziemi, On nie czynił znaków tylko w danym miejscu i nie mówił, wręcz nawet Ewangelia Jana, czwarty rozdział, Jezus mówi, kiedy Samarytanka go pyta, gdzie mamy czcić Boga, czy na górze, czy w świątyni, jak mówią Samarytanie, czy jak mówią Żydzi. A Jezus mówi, przychodzi godzina, kiedy prawdziwi czciciele będą czcić Boga nie, nie już w jakimś konkretnym miejscu, ale w, w duchu i prawdzie. To znaczy Boża obecność mieszka w nas i wszędzie, gdzie idziemy, jesteśmy dla ludzi Ewangelią, którą mogą przeczytać e, i której mogą doświadczyć, również przez uzdrowienie. Także no to jest moje, moje doświadczenie, że tam, gdzie jestem z ludźmi, modlę się z nimi, e, czy to byłem na uczelni, czy byłem e, gdzieś w miejscach takich prywatnych, można by powiedzieć. E, no i Pan Bóg tam, gdzie się modlimy, tam działa. Także to jest, to jest niezwykłe.
Ty doświadczyłeś też łaski cudu uzdrowienia. Powiedz, kiedy ciebie Jezus uzdrowił i w jakich okolicznościach?
Ja osobiście nie doświadczyłem uzdrowienia na moim własnym ciele, ale za to widzę, jak Pan Bóg uzdrawia innych. Także ja nie miałem jeszcze jakiejś takiej, może jakieś drobnostki faktycznie Pan Bóg gdzieś zabierał, ale moje życie bardziej skoncentrowane jest na tym, by dawać, niż myślę brać. Ja staram się to, co jest dla mnie ważne, spędzać jak najwięcej czasu z Bogiem sam na sam, bo posług jest coraz więcej, tych wyjazdów, tego typu wydarzeń. I to, co jest, myślę, dla osób w posłudze kluczowe, to to, żeby kochać bardziej miejsce sam na sam z Bogiem i kochać tą osobistą więź z Nim, niż posługę i niż rzeczy, które Bóg czyni na posłudze. E, więc, tak jak mówię, no, uzdrowienie jest jednym ze znaków, bardzo ewangelicznych znaków, e, czasem nawet niedocenianych znaków, bo, bo są ludzie, którzy mówią, po co te uzdrowienia, po co zwracać na to uwagę. Myślę sobie, że gdyby nie było to ważne, to Jezus nie spędziłby większości swojego, tak naprawdę swojej posługi, czyli tych trzech lat, w których posługiwał, nie robiłby, nie czyniłby tak wielu cudów, nie uzdrawiałby, gdyby nie było to ważne. Więc myślę, że jest to e, jakaś przestrzeń, którą Pan Bóg chce człowiekowi pokazać. E, zresztą Bóg sam nazwał się w Starym Testamencie, jestem Jahwe Rafa, czyli Bóg, który chce być twoim lekarzem. Więc skoro sam Bóg nam się tak przedstawia, to musimy też e, tak go traktować.
Zostałeś posłany za tymi słowami, które towarzyszą siódmemu spotkaniu Exodus Młodych Idźcie i głoście.
Tak.
Zostałeś posłany, zostałeś też obdarzony konkretnym charyzmatem. Proszę zdradź nam, ty, dla tych, którzy może jeszcze nie wiedzą, jaki to charyzmat, jak on działa, jak pomaga, jak też przywraca w innych wiarę.
Mhm. Znaczy, ja myślę sobie tak, że ja mam taką swoją małą teologię, że tak powiem, bo wielu ludzi lubi mówić sobie, ten ma dar taki, ten ma dar taki. Oczywiście Pan Bóg rozdaje dary jak chce. Jeden jest, ma dar prorokowania, drugi dar czynienia cudów, trzeci dar tłumaczenia języków, tak jak Biblia mówi, list do Koryntian. Ale myślę sobie, że musimy większą jakby, yy, większy nacisk położyć na to, yy, na nasze powszechne kapłaństwo. To znaczy każdy z momentem chrztu jest napisane, też katechizm Kościoła katolickiego uczy nas, że zostaliśmy włączeni w funkcję królewską, proroczą i kapłańską. Jesteśmy wszyscy w powszechnym kapłaństwie, to znaczy, jeśli to zrozumiemy, to przestaniemy w końcu wisieć z naszym osobistym życiem modlitewnym na księżach, że ksiądz to odprawi, to mi się coś stanie, ksiądz coś zrobi, to mi się coś stanie i w końcu zaczniemy sami iść jako kapłani przed Boga, modlić się, szukać Go, wołać w swoim własnym życiu osobistym i zaczniemy widzieć, że rzeczy się dzieją również przez nasze ręce. Także wierzę w to, że każdy, kto wierzy, każdy, kto został ochrzczony, zostaliśmy jeszcze bierzmowani, czyli dostaliśmy pieczęć Ducha Świętego, I biskup mówił nam teraz, wy bądźcie świadectwem dla świata, więc to jest nie tylko nasza, myślę, jakaś prośba, ale to jest obowiązek każdego chrześcijanina, każdego katolika, który był ochrzczony, bierzmowany, by być świadectwem dla świata. I Pan Bóg faktycznie daje charyzmaty, daje dary, ale też daje obietnice, które są dostępne dla każdego wierzącego. Dzisiaj mówiłem to do młodzieży. Każdy, kto uwierzy, może spodziewać się tych znaków. Więc ja nie szukałbym elit, nie szukałbym ludzi szczególnie wybranych. Bardziej moje przesłanie, które jest dla tego kraju, kiedy jeżdżę i głoszę we, we wspólnotach, w różnych miejscach, jest takie: musisz dowiedzieć się, że jesteś Bożym dzieckiem, że masz dziedzictwo, jesteś synem i córką Boga i z tego dziedzictwa musisz zacząć korzystać ty sam. A w tym dziedzictwie są wspaniałe obietnice, które Biblia nam również daje, które Pan Jezus nam zostawił, Pan Bóg w całym Bożym Słowie. No i między innymi ja w tą obietnicę wszedłem, że będziemy kłaść ręce na chorych, oni odzyskają zdrowie. Modlimy się za chorych wszędzie, gdzie jesteśmy. Widzimy, jak Pan Bóg uzdrawia. Widzimy świadectwa uzdrowionych wad wzroku. Widzimy, mieliśmy świadectwo w styczniu dziewczyny, która miała czerniaka złośliwego, który po czterech dniach zupełnie zniknął, a po modlitwie, w trakcie modlitwy czuła, że coś się dzieje z tym znamieniem. Po dniu zmienił barwę, po czterech dniach nie było go w ogóle. Była u lekarza, jest zupełnie zdrowa. Także tych świadectw jest naprawdę wiele i one pokazują, że Bóg troszczy się o nas, że Bóg angażuje się w nasze codzienne życie. I myślę sobie, że gdybyśmy jako chrześcijanie to zrozumieli, zaczęli robić to, do czego jesteśmy wezwani i powołani, to wiele więcej osób zobaczyłoby, że Jezus żyje i nie szukaliby bioenergoterapeutów, wróżek u osób, które posługują nie w Duchu Świętym, ale w innym duchu. Więc to jest nasze zadanie i to jest wezwanie, które Pan Bóg nam stawia.
Ale do tego potrzebny jest głos Pana w tej wspólnocie, w której ty jesteś, w grupie uwielbienia.
Tak.
No ale żeby usłyszeć głos Pana, to trzeba tą woskowinę trochę przekorkować w uszach, trochę się otworzyć na, na Jego działanie.
Tak.
No nie jest to proste, szczególnie dla ludzi, którzy nie są we wspólnotach, którzy są, e, żyją w pojedynkę, którzy może próbują dorobić się kariery, e, szukać e, różnych dróg sukcesu. Jak pomóc sobie, pomóc takim ludziom, którzy na ten głos się zamykają, no i nie doświadczają tego, co może się wydarzyć.
Ja myślę, że ważną rzeczą to jest to, co poruszyłaś przed chwilką. Potrzebujemy wspólnot. No bo te wspólnoty to są takie najmniejsze środowiska, w których my się uczymy słuchać głosu Bożego, uczymy się też, jak coraz mniej popełniać błędy, bo błędy będziemy popełniać i musimy się, tak jak dzieci, które uczą się chodzić, upadają raz, drugi, trzeci, piąty, albo osoby, które uczą się nowych języków. Musisz zaryzykować, czasem popełnisz błąd, pomylisz się, ale zapamiętasz tą lekcję. Tak samo z chodzeniem w Duchu Świętym. Jeśli chcesz nauczyć się chodzić w Duchu Świętym, musisz zacząć ryzykować, a wspólnota jest miejscem, w którym powinniśmy być do siebie pełni miłości, też przebaczenia, dać sobie przestrzeń do tego, byśmy modlili się wzajemnie i, i faktycznie rozeznawali wspólnie, czy to był Bóg, czy nie Bóg.
I to są miejsca wzrostu. Więc jeśli nie mamy takiego miejsca jako wspólnoty, no to jest bardzo ciężko wejść w posługiwanie, ciężko słyszeć Boży głos. I moje doświadczenie jest takie, że osoby, które są we wspólnotach, ich życie osobiste, modlitewne wyglądają dużo bardziej, są dużo bardziej stabilne, silne, mocne. A osoby, które nie mają wspólnot, no gdzieś dryfują dość mocno, więc no, wspólnota jest kluczem.
Napisałeś książkę Rozpal wiarę, by, by, dział, by, by będą, się, będą działy się cuda.
Będą działy się cuda.
Jak rozpalać wiarę w młodych ludziach, szczególnie tych, których ty spotykasz na swojej drodze, w różnych miejscach, nie tylko na stadionie, na wschodzie, czy tutaj w Zwierzyńcu, żeby rozpalać wiarę w każdym człowieku, który potrzebuje tej wiary, który potrzebuje też zbawienia.
No, myślę, że najbardziej skutecznym sposobem jest dawanie świadectwa. To znaczy, też przytoczony Paweł szósty, papież, powiedział, że świat dzisiaj potrzebuje świadków, nie nauczycieli, a jeśli nauczycieli, to tych, którzy są świadkami. Bo no myślę, mamy tak dużo już teorii w życiu, potrzebujemy w końcu skosztować, zobaczyć, doświadczyć. I Ewangelia niesie to doświadczenie ze sobą. Więc e, myślę sobie, że świadectwo jest najbardziej autentycznym dowodem, yy, którego nie da się podważyć, ponieważ mojego doświadczenia Boga nikt nie może podważyć, twojego doświadczenia Boga nikt nie może podważyć, ponieważ ty wiesz, co się stało w twoim życiu. Yy, I myślę, że to właśnie świadectwa rozpalają serca, kiedy nie mówimy w teorii, że Bóg może uzdrawiać, ale dajemy świadectwo uzdrowienia. Nie mówimy w teorii, że możesz spotkać Boga, ale dajesz człowiekowi przestrzeń na modlitwie, modlisz się za niego, by on Boga doświadczył. To są przykłady, ale potrzebujemy doświadczenia i potrzebujemy świadków, którzy będą dawali autentyczne świadectwo swojej wiary i to pociąga. I myślę, że tego potrzebujemy dzisiaj bardzo.
Widzisz i też potwierdzasz, że Jezus czyni cuda, uzdrawia. Powiedz mi, jak y, współpracować z tą łaską, jak podtrzymać uzdrowienie? Podając wiele przykładów, ktoś otrzymał łaskę uzdrowienia, a później choroba inna się pojawiła. Pojawiło się kolejne cierpienie, doświadczenie krzyża. Jak z nią współpracować?
Mhm. Czy myślę, że przede wszystkim trzeba zrozumieć, że uzdrowienie, czy cokolwiek, co Pan Bóg czyni, jest łaską. To znaczy możesz je otrzymać, przyjąć, jest zupełnie za darmo. A jeśli Bóg ci to daje, to myślę nie po to, żeby ci odebrać. Jest napisane w Jana dziesiątym rozdziale, że wróg przyszedł, by kraść, zabijać i niszczyć, a Syn Człowieczy przyszedł, by dać nam życie w obfitości. To znaczy wszystko, co da ci Bóg, będzie dobre, bo On jest dawcą dobrych darów, Ojciec jest dawcą dobrych darów, Jakub pisze. A wróg przychodzi po to, by wykraść to, to, to każde dobro, które Pan Bóg ci, ci daje. I teraz my się musimy nauczyć e, tego, by, by się nie dać okraść. To znaczy ja, ja zawsze dzielę się tym, że musisz wiedzieć, że jesteś Bożym synem, Bożą córką, że masz dziedzictwo, masz w nim jego autorytet. To znaczy, że kiedy diabeł przychodzi, nie musisz krzyczeć ze strachu, ale powiedzieć mu, że odejdź z mojego życia w imieniu Jezusa, bo należę do Niego.
Czyli nie możemy się bać, ale musimy czasem umieć wejść w konfrontację, w sensie o własne swoje życie. Że kiedy wróg przychodzi, wiedzieć, że on nie ma do ciebie prawa, bo żyjesz z Jezusem. I trzeba to czasem na głos powiedzieć, ogłosić. I mieliśmy wiele świadectw na to, że kiedy wróg przychodził, by próbować wykraść uzdrowienie, które człowiek doświadczył, i wtedy stawał w autorytecie Jezusa, mówił: diable, nie masz do mnie prawa, bo należę do Jezusa, to odchodziło, już nigdy nie wracało. Więc to pokazuje, że musimy umieć, tak jak święty Paweł mówi w liście do Efezjan w szóstym rozdziale, ostać się, zwalczyć wszystko, pokonać wroga i dać mu opór. Więc jakby to jest to, czego, czego się uczę. No i co? Myślę, że jeśli to zrozumiemy, to te owoce, które, które Pan Bóg nam daje, no będą trwałe i będą jakby widoczne dla jeszcze większej ilości osób i nie będziemy się zastanawiać, czy to się stało, czy się nie stało, tylko będziemy umieli obronić to, co Pan Bóg nam dał.
Dlatego omadlajmy tą sprawę. Ja ci dziękuję za to, za to spotkanie i za rozmowę. Wielkie dzięki.
Dziękuję również. Do zobaczenia.
Dzięki.